Ile on dni nie był odpalany?
Ja go przepalałam. Mm. W piątek? Co zawracałam z patelni? Czy w czwartek?
Wczoraj?
W czwartek.
No i super, zaczyna padać znowu śnieg. dwanaście stopni na minusie. Dzisiaj Oktawianem. Wyjątkowo, bo jak widzieliście, on nie bardzo mógł dzisiaj ruszyć. <laughs> Znaczy, nie ma jakiegoś problemu z uruchomieniem po dwóch czy tam trzech dniach postoju właściwie. Ale przy takich mrozach wydaje mi się, że jeżeli jest taka możliwość, to warto przejechać te parę kilometrów drugim autem, żeby podładować akumulator, żeby go, żeby go przepalić. Dlatego też jeżdżę na troszeczkę wyższych obrotach, też bardziej się skupiam na hamowaniu silnikiem, żeby, żeby ten akumulator jak najlepiej podładować na w miarę, na w miarę wysokich obrotach, nieco wyższych niż normalnie, czyli troszeczkę mniej ekodrivingu ze względu na to, żeby akumulator był zdrowszy. Jeżeli to auto aktualnie jest rzadko użytkowane, to przy takich mrozach no nie fajnie by było, żeby, żeby stał bezczynnie przez kilka dni, bo nie jest to na pewno zdrowe. To też jest zdrowe dla samego oleju, bo dzięki temu po prostu łatwiej mogą odparować z niego wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia, w cudzysłowie w postaci chociażby wilgoci, która w nim się gromadzi. Dlaczego się gromadzi? Dlatego, bo auto e, użytkowane na krótkich odcinkach sprawia, że w silniku skrapla się najzwyczajniej w świecie woda. Ta woda wędruje do na ściany cylindrów, do miski olejowej i tak dalej, tam się skrapla. I stąd między innymi bierze się tak zwane masło pod korkiem wlewu oleju.
Podnosząc temperaturę silnika na wysokich obrotach, sprawiamy, że ilość tego w cudzysłowie masła i tej wody, wilgoci w, w układzie jest po prostu mniejsza. I na koniec jeszcze jedna ciekawostka. <laughs> Z daleka wygląda, jakby coś się paliło, ale tak naprawdę tutaj jest odprowadzenie e, z kanalizacji. I czuć taki specyficzny zapach chloru, a o czym to świadczy, że tutaj spływa ciepła woda z basenu. I jacuzzi. Więc zjawisko jest dosyć ciekawe. Kierowcy, którzy przejeżdżają tutaj, muszą się chyba mocno dziwić.